Serwus dla wszystkich osób, użytkowniczek i użytkowników Wyliczanki. Cześć Marcin. To już moje kolejne spotkanie z czytelnikami i czytelniczkami w ramach Korona Ferii. I nie ukrywam, że to gadanie do komórki albo do ekranu jest dla mnie jednak dość stresujące. I nie miałam wcześniej jakiegoś wielkiego doświadczenia w spotkaniach online, telekonferencjach, korzystaniu ze Skype'a, Zooma czy innych aplikacji. I zauważam u siebie, że jednak nie jest to moje naturalne środowisko, o wiele bardziej wolę spotkania bezpośrednie. To również ciekawa sytuacja, w której introwertyczka, ja, która zwykle najbardziej na świecie lubi spędzać czas w domu, w barłogu, czytając i pisząc, nagle zamknięta i to przymusowo w domu, wcale nie czuję, że to jest idealna sytuacja. Być może działa tutaj taki mechanizm, że kiedy mamy wybór, to wybieramy dom, ale kiedy nie mamy tego wyboru i w domu musimy zostać, to nagle okazuje się, że sytuacja nie jest wcale taka super. Najgorsze chyba dla mnie jest to, że nie wiem dokładnie, kiedy to się wszystko skończy, a jako człowiek kalendarz zawsze lubiłam mieć wszystko zaplanowane i dość ciężko było dla mnie jakby skonstatować, że te najbliższe plany i na tygodnie, a może i miesiące muszą zostać zawieszone. Miałam między innymi mieć 2 kwietnia premierę w Teatrze Polonia sztuki na podstawie mojej powieści Cwaniary, reżyserka Agnieszka Glińska, dramaturżka Marta Konarzewska, ale też na przykład Jan Młynarski, który odpowiadał za muzykę. Wszyscy oni wraz z aktorami, aktorkami stoją w blokach startowych i czekają na lepsze czasy. Jak wiemy, wszystkie teatry, galerie, muzea, kina są zamknięte, a to moje naturalne środowisko, więc to, co mi pozostaje, to używanie kultury i sztuki w domu na potrzeby moje własne i tego, w jaki sposób odnajduję się w tej nowej rzeczywistości. Jak widzicie, za mną jeden z moich regałów książkowych, więc mam co robić. To, co zawsze sobie cenię, to pewnego rodzaju rytm czy rytuał, więc również i w tych nowych czasach mam jakiś taki stały scenariusz dnia, który pozwala mi w miarę normalnie pracować. No a tej pracy mam sporo, jeśli chodzi o pisanie. Nie ukrywam, że realia domowe się zmieniły. Syn jest w domu i ma lekcje online. Pewnie słyszycie, że w oddali chodzi zmywarka, bo niezależnie od wszystkiego trzeba uprawiać krzątactwo domowe i zajmować się najbliższym otoczeniem. To, co jest dla mnie bardzo ważne, to podtrzymywanie kontaktów z ludźmi. I jakkolwiek są one bardzo utrudnione, wiadomo, Właściwie pozostaje nam tylko telefon i pisanie do siebie, ale nadal wysyłam listy papierowe, a jak tylko wychodzę z domu z psem albo czasem do sklepu i spotykam sąsiadów czy sąsiadki, to rzucamy się na siebie oczywiście z odpowiednim dystansem i próbujemy chociaż trochę wymienić informacje, a wszyscy my i wszystkie my gadamy głównie o tym, co się dzieje i kiedy to się wszystko skończy. Czy to jest dobry czas dla pisarki? Na pewno, o ile oczywiście mamy wyobraźnię, która jest wyćwiczona w szukaniu różnych inspiracji, niezależnie od tego, gdzie się znajdujemy i co robimy w życiu. Pracuję teraz nad dłuższym tekstem, opowiadaniem dotyczącym właśnie siedzenia w domu i życia w zamknięciu. Napisałam również opowiadanie do antologii na 30. urodziny Amnesty International. Napisałam również opowiadanie dla wolnych lektur, które przedstawiłam, przeczytałam w ramach akcji Stowarzyszenia Unia Literacka, które codziennie zaprasza na czytania premierowych fragmentów prozy czy opowiadania pisarzy i pisarek, którzy zaangażowani są w działalność stowarzyszenia. A wszystko to bezpłatnie online, natomiast prosimy, aby wpłacać pieniądze na zrzutkę, ponieważ zbieramy fundusze na jednorazowe zapomogi dla pisarzy i pisarek. Od 1 kwietnia ruszył już ten program, można aplikować. Regulamin jest na stronie Stowarzyszenia Unia Literacka. To, co jest dla mnie bardzo ważne, to również pamiętanie o tym, żeby dbać o siebie, dbać i fizycznie, i psychicznie. Psychicznie, czyli nie obarczać się, nie myśleć katastroficznie, myśleć raczej w skali mikro, czyli o tym, co będę robiła danego dnia, niż myśleć o tym, kiedy to się skończy i jak wiele moich pomysłów, planów nie zostanie zrealizowanych albo już nie zostało zrealizowanych, bo to jest zawsze bardzo trudne. I fizycznie, no nie ukrywam, że ponieważ zwykle pracuję w domu, niezależnie od sytuacji, to staram się nie robić tego w rozciągniętym dresie i piżamie, bo to na mnie działa demotywująco. Staram się ubierać, a nawet malować, tak jakbym po prostu wychodziła do ludzi. A to dlatego, że trochę to jest taki teatr samej przede mną, że wszystko jest okej i że mam kontrolę nad sytuacją. Jestem ciekawa, kiedy może nie tyle mi to przejdzie, ile zaliczę doła, ale na razie jakoś idę i mam nadzieję, że to załamanie mnie nie dopadnie. Widzę wokół siebie, no głównie oczywiście facebookowo, jak wiele osób jednak ma problemy z tą sytuacją i bardzo im współczuję, szczególnie tym osobom, które zostały same w domach i muszą się z tym wszystkim uporać bez jakiegoś większego wsparcia drugiej osoby, która jest obok. To jest trudny moment dla tych osób. Na szczęście na Facebooku jest bardzo dużo różnego rodzaju grup właśnie wsparcia, pomocowych, również takich właśnie, powiedziałabym, psychologicznych czy emocjonalnych. To jest niebywałe, kiedy wychodzę na zewnątrz raz na jakiś czas i moja Warszawa, miasto, które tętni życiem, nie usypia, a przynajmniej w tych miejscach, do których ja chodzę, po prostu zawsze było nabuzowane ludźmi. Teraz jest wymarłym miastem. Trochę dziwna, creepy sytuacja, kiedy widzi się dotychczas zatłoczone ulice czy zakorkowane, a teraz zupełnie puste. Raz na jakiś czas przejedzie samochód, tramwaj czy autobus też rzadko. Ludzie bardzo mało ich jest. Jakieś takie subtelne kolejki do Rossmanna czy do piekarni. Dla mnie to smutna sytuacja. Wcale nie cieszę się, że wreszcie jest pusto, bo pokazuje to, jak bardzo miasto się zmieniło. Jestem bardzo zaniepokojona tym, jaki krajobraz zastaniemy, kiedy już wszystko się skończy i jak bardzo trudna będzie sytuacja również ekonomiczna dla wielu osób, jak rynek pracy kompletnie nie radzi sobie z tą sytuacją. A moja Warszawa pewnie straci wiele różnych mniejszych inicjatyw, sklepów czy punktów usługowych, których nie da się zostawić przez ten czas, kiedy są zamknięte i ludzie w nich pracujący nie zarabiają. Bardzo mi jest żal, bo widziałam, jak moje miasto coraz częściej jednak korzysta z takiego modelu zachodniego, który ja na przykład znałam z Nowego Jorku czy z Berlina, czyli tych malutkich sklepów, jakichś takich z dziwnymi rzeczami, totalnie odpalonych, awangardowych kwiaciarni z jakimiś dziwnymi gatunkami kwiatów, butików i całej tej reszty, z której nawet jeżeli nie korzystałam, to przynajmniej miło było sobie popatrzeć jako osoba, która uwielbia chodzić po mieście i je zwiedzać. Trzymam kciuki za moje miasto, oczywiście, natomiast jestem realistką i wiem, że ta sytuacja wpłynie na to miasto niewątpliwie. W pierwszych dniach zamknięcia w domu, izolacji dla wielu z nas, obudził się aktywizm, chęć pomocy sąsiadom, sąsiadkom, którzy są samotni, trzeba im zrobić zakupy, bądź też lekarzom, lekarkom, którzy nie mają maseczek, gotowanie im posiłków, szycie właśnie masek ochronnych, cały ten ruch widzialnej ręki, który zresztą został stworzony przez moich znajomych, z których jestem szalenie dumna, że udało im się zrobić coś tak fantastycznego w sieci.
W tej chwili ruch Widzialnej Ręki jest właściwie w każdym mieście. Bardzo lokalnie działa taka sama pomoc i to jest coś, co bardzo lubię w aktywizmie, to znaczy skupianie się na tych małych rzeczach, takich bardzo często lokalnych, bo wtedy widzimy naszą siłę sprawczą. No, zmienić klimat czy sprawić, żeby był pokój na świecie, to miłe i dobrze, że takie osoby są, które o to walczą, ale jednak jest to trudne, jeśli chodzi o efekty, a zrobienie zakupów starszej sąsiadce czy wyprowadzenie psa osobie z niepełnosprawnością w takich sytuacjach jest rzeczywiście na wagę złota. Więc to, co mogłabym poradzić osobom, które są w jakiejś takiej niemocy i chciałyby coś zrobić, zmienić sytuację, która teraz jest, a wiadomo, że dopóki nie zostanie wynaleziona szczepionka na ten wirus, niewiele się da zrobić. Więc żebyśmy nie siedzieli, nie siedziały z założonymi rękoma, trzeba rozejrzeć się, co można zrobić. Ja sama wpłacam pieniądze na różnego rodzaju inicjatywy wsparciowe. Jestem zaangażowana w działalność Stowarzyszenia Unii Literackiej. Jestem przewodniczącą Komisji Socjalnej Zapomóg dla pisarzy i pisarek. No a oprócz tego wspieram emocjonalnie kilka osób stale. Robię po prostu to w wersji minimalnej, ale to jest to, co mogę zrobić. Nie zapominam w tym wszystkim o sobie i najbliższych, bo w ten sposób też ratuję kawałek tego, co nazywamy światem, jakikolwiek on by był. I jeszcze do niedawna marudziliśmy, że wcale nie jest taki idealny. To ten, który mamy teraz, z tą nową sytuacją, która nie wiadomo kiedy się skończy, jest dość przerażający i dobrze jest dbać o siebie i najbliższe otoczenie. Od momentu, kiedy należy spędzać czas w domu i w miarę możliwości nie spotykać się z innymi osobami, wiele osób pyta mnie o to, co czytać. Mówię o tym od lat, więc wtedy proszę, aby sięgnąć po archiwalne programy Barłogu Literackiego, który prowadziłam przez 3 lata wspólnie z Karoliną Sulej i Mateuszem Kubikiem. Ale oczywiście polecam również mój kącik Różowej Grzywki na profilu oficjalnym facebookowym. Tam mniej więcej raz w tygodniu polecam książki, które zrobiły na mnie spore wrażenie i wydaje mi się, że są dość ciekawe. Ostatnio polecałam książkę Rebeki Makaj Wierzyliśmy jak nikt. Za chwilę będzie premiera tej książki. Wydało ją wydawnictwo poznańskie. To jest książka, która dotyczy epidemii wirusa HIV w połowie lat 80., więc trochę jest w temacie tego, co przeżywamy teraz. Natomiast jest tutaj również Pokazany świat 3 dekady później, jak on się zmienia, jak ta historia osób zakażonych, ale też chorych na AIDS i tych, które umarły na tę chorobę, jak ona się zmienia. Jestem również ambasadorką kampanii Koniec AIDS, więc zachęcam Was do robienia sobie testów na HIV. Są one bezpłatne, wyniki są w kilka minut. Wiem, że to jest zawsze stres, jak śpiewał Kaliber, plus i minus to jedyne, czym żyję, ale lepiej wiedzieć, bo w tej chwili medycyna jest tak na wysokim poziomie, jeśli chodzi o przeciwdziałanie AIDS, że są ludzie, którzy żyją z HIV i naprawdę żyją długie lata, prowadzą właściwie normalne życie, takie jak reszta. Leki są bezpłatne, pozwalają nawet uprawiać seks bez zabezpieczenia, więc nie ma sensu czekać. Jak tylko się to wszystko skończy, to polecam Wam zbadanie się, zrobienie tego testu, bo niestety niewiele procent osób w Polsce go wykonuje, głównie ze względu na strach. Jeśli chodzi o moje kolejne lektury, nie są one tylko i wyłącznie poważne na ciężkie tematy. Bardzo lubię dokumenty muzyczne, lubię też książki o muzykach i muzyczkach i to jest książka, na którą czekałam. Wszyscy kochają nasze miasto, o historii grunge. Jest to oral history, czyli opowiedziana głosami dziesiątek osób, trochę podobna jak Please Kill Me o punk rocku, tak ta o grunge i w ogóle o scenie rockowej w Seattle. Jestem w trakcie jej lektury, dawkuję ją sobie, ale uwielbiam te opowieści o muzykach i mówiąc szczerze, nie mogę doczekać się, kiedy wrócę na próby swojej punkowej kapeli Zimny Maj, gdzie śpiewam. Udało nam się mieć koncert dosłownie chwilę przed tym, kiedy się to wszystko zaczęło, więc teraz przebieramy nogami i czekamy na kolejne próby i mam nadzieję, że wreszcie pojedziemy w trasę. Więc trochę czytam o trasach innych osób i koncertach i tęsknię za swoimi. Ostatnio kupiłam też kilka e-booków. Nigdy nie mam pojęcia, jakie pokazywać, więc jakby pokażę tylko w ten sposób. Boże, widać mój plaster. <laughs> Kupiłam te e-booki na stronie AK Press. To jest takie wolnościowe wydawnictwo, które w związku z zaistniałą sytuacją e-booki ma po niecałego dolara, więc kupiłam sobie kilka. Między innymi są to poradniki dla młodych aktywistów i aktywistek, feminizm w rozwoju, to są po angielsku książki, Queering Anarchism, I Belong Only to Myself i Pleasure Activism, o tym, w jaki sposób dbać o siebie, a jednocześnie zmieniać świat. A jeśli już O świecie mowa, to trudno, żebym nie wspomniała o premierze mojej książki. Tak się złożyło, że w tych trudnych chwilach ma miejsce premiera wznowienia Cwaniar, mojej trzeciej powieści. Po latach dziewczyny wracają w niezmienionej formie, ale w zmienionej szacie graficznej. Wydawnictwo Znak postanowiło przypomnieć moją powieść, czego się bardzo cieszę. Krystyna Janda pisze o niej tak. Książka wprawiła mnie w zachwyt, a paszowska ballada. Krwiste postaci, wspaniały język, atmosfera w dawnej Warszawy, spełniające się pragnienia na każdej stronie. Krystyna Janda oczywiście nie jest tutaj przypadkowo, to dyrektorka Teatru Polonia, w którym miała mieć miejsce premiera Cwaniar. Mam nadzieję, że już niebawem, jak tylko otworzą teatry, to premiera będzie miała miejsce, a póki co można sięgnąć do Cwaniar. Właściwie mam wrażenie, że się niewiele zmieniło i Cwaniary, gdyby teraz do nas przyszły, to również miałyby ręce pełne roboty. Nie wiem, jak poradziłyby sobie z tą sytuacją, która jest teraz, ponieważ działały głównie na mieście, a teraz pewnie siedziałyby w domu i kombinowały, co tu zrobić i jak uratować świat od zagłady. Ale to, co się nie zmieniło, to niestety seksizm i patriarchat, które są wszędzie i to, że jest nadal zapotrzebowanie na silne dziewczyny. Przypominam, że Cwaniary napisałam, zanim były czarne protesty, cały ruch Me Too, Time's Up i marsze w całym świecie, w tym w Waszyngtonie, więc można by powiedzieć, że była to prorocza książka czy prorocza powieść, ale prorocza również jeśli chodzi o wirusa. Zaraz Wam przeczytam jeszcze, o właśnie, taki fragment, który Damian Gajda z Gali ostatnio przypomniał. Nagle okazało się, że byłam jak wróżbita Maciej. Posłuchajcie, co pisałam w Cwaniarach. Czy ktoś pomyślał, że epidemia to ostatnia rzecz, na jaką Warszawa jest przygotowana? Że to by zmiotło z tego świata wielu ważnych ludzi, fryzjerów gwiazd, asystentek, menadżerów i koordynatorów światowych projektów i bankiety. A wtedy trzeba by znowu chować zabitych i musiałyby powstawać nowe cmentarze. Może to zresztą jakieś wybawienie dla tych budowlańców, tak wciąż coś burzyć i budować na nowo. Trochę creepy, ale rzeczywiście Damian Gajda przypomniał mi ten fragment Cwaniar, no i okazało się, że epidemia doszła również do Warszawy. Mam nadzieję, że nie trzeba będzie starych budynków zamieniać na cmentarze. Nie chciałabym również, żebyśmy w ten sposób <laughs> zakończyli nasze spotkanie, to wirtualne.
Ale chciałabym życzyć Wam jednego. Chciałabym, żeby ten bardzo trudny czas był przez nas wszystkich wykorzystany w miarę możliwości jako pewnego rodzaju refleksja nad tym, jak żyliśmy do tej pory, co warto byłoby zmienić. To również refleksja, która dotyczyłaby tego, co wokół nas, czy są ludzie, którym można pomóc, choćby dzieląc się posiłkiem. Mnóstwo osób straciło pracę i możliwości kupienia zwykłego obiadu. Refleksja, którą chciałabym dedykować szczególnie tym osobom, które do tej pory miały różne plany, ale przekładały je na wieczne nigdy, żeby nie czekały. Jeżeli chcą pisać, albo zawsze chciały narysować komiks, albo namalować obraz, albo zaśpiewać, to żeby robiły to teraz. Bo kiedy, jak nie właśnie teraz, w tym momencie, w którym wszystko jest niczym w stop klatce i nie wiadomo, kiedy ktoś wciśnie play. Pozdrawiam Was serdecznie. Marcinie, dziękuję bardzo za możliwość spotkania się z Wami.